Do Szczecina przyjechał kardynał Stanisław Dziwisz, metropolita krakowski i długoletni osobisty sekretarz Jana Pawła drugiego. Jego wizyta była związana z dziesiątą rocznicą powstania Wydziału Teologicznego na Uniwersytecie Szczecińskim oraz sympozjum naukowym pod tytułem Błogosławiony Jan Paweł drugi – Pamięć i wdzięczność na Pomorzu Zachodnim.
Chcieliśmy uczcić to wydarzenie, zarazem okazać wdzięczność i pamięć właśnie, bo tak jest zatytułowane nasze sympozjum, Janowi Pawłowi drugiemu za powołanie tego wydziału i rozważać, bo to jest też i treścią naszego sympozjum, rozważać przesłania, jakie Jan Paweł drugi tutaj, będąc w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku na Jasnych Błoniach, pozostawił.
W przeszłości wszystkie uniwersytety były zlokalizowane w Polsce centralnej i na południu. Metropolita krakowski podkreślił, iż papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu bardzo zależało na tym, aby na ziemiach zachodnich powstał Wydział Teologiczny.
Jak on chciał, a bardzo chciał tego wydziału, bo właściwie to była na północy pustka. Wszystko w centralnej Polsce, na południu Polski, wydziały, uniwersytety, a tu tego nie było. On zawsze mówił, trzeba pamiętać, myśleć o tych ziemiach. I sam podpisał osobiście, chociaż mm, powinien był to zrobić kto inny, ten wydział tutaj.
Studenci Wydziału Teologicznego U S uczą się na trzech kierunkach studiów: teologii, nauki o rodzinie oraz italianistyki z elementami studiów nad chrześcijaństwem. Dawniej na każdym uniwersytecie musiały znajdować się trzy kierunki nauczania: medycyna, prawo i teologia.
Tak jak Akademia Krakowska powstawała, Uniwersytet Jagielloński z tej pełnej struktury tradycyjnej uniwersyteckiej, tak ten wydział był dopełnieniem tej struktury, czyli dopełnieniem normalności i pełności uniwersyteckiej w Szczecinie, czyli same korzyści.
Podczas spotkania z mediami duchowni poruszyli również temat Światowych Dni Młodzieży, które zostaną zorganizowane w Krakowie w dwa tysiące szesnastym roku. Swój udział w tej imprezie zapowiadają ludzie z całego świata.
Jest duży entuzjazm w świecie, myślę, że w Polsce też nie było żadnych jakichś sporów, wszyscy przyjęli pozytywnie i władze centralne, i wojewódzkie, i zwłaszcza młodzież. Młodzież się już budzi. Ja mówię, macie być gospodarzami tego spotkania. Wy przyjąć młodzież ze świata. I, i już są powołane grupy, komitety, które już pracują nad przygotowaniem.
W trakcie wizyty w Szczecinie kardynał Stanisław Dziwisz przewodniczył także mszy świętej w Bazylice Świętego Jana Chrzciciela w Szczecinie.